Dzień dobry, witam wszystkich, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, nie robię tego oczywiście <clears throat> z jakiejś nienawiści, mam nadzieję, że to wyczujecie z tego listu. Nie, że chciałbym strofować, a naprawdę robię to pokojowo. To nie jest właściwe w ogóle, sam siebie teraz będę krytykował, więc po co to robię, tak? Kochani, my mamy tyle czasu dzisiaj, że mamy czas właśnie na to, byśmy analizowali tak głęboko Biblię, te sprawy doktrynalne, <clears throat> gdzie ludzie w wielu krajach nie mają światła, nie mają w ogóle Biblii, a chcieliby mieć. Ci, którzy mają Biblię, muszą czekać, aż dzień wzejdzie, żeby ją czytać, ponieważ nie mają prądu, a nie mają i świeczek też. Jeśli mają, muszą je używać na, inne, na różne inne cele. A my mamy tyle czasu, siedzimy, siedzimy, czytamy, analizujemy i mamy czas na właśnie na te spory doktrynalne. I do czego to nas wiedzie? To nas wiedzie do, właśnie do Laodycei. I ja chcę wam, na, właśnie chciałem nagrać yy, film o Laodycei, ponieważ to jest bardzo ważne, to jest, naj, to jest najważniejszy z listów. Dlaczego nie jest najważniejszy z listów? Ponieważ on dotyczy nas dzisiaj, dzisiejszych czasów. I dlaczego więc nawiązuję do kanału Biblia na Nowo? Dlatego, że Michałek powiedziałeś, że ja nie znam i nie czytam właśnie Apokalipsy Jana. Michał, ja czytam Apokalipsę Jana <clears throat> i teraz przeczytam Tobie kilka rzeczy z tego właśnie listu, <clears throat> z tego listu i z innych źródeł, które są w Piśmie Świętym, z tego samego źródła w sumie, czyli z Pisma Świętego, tylko z innego listu, byśmy doszli do tego, kim jest Bóg, a kim jest Syn. Więc zobaczcie, list do, do, do Laodycei zaczyna się takimi słowami. Do anioła zboru w Laodycei napisz. To mówi ten, który jest Amen. I teraz jeśli tak przejdziemy obok tego słowa Amen, o Amen, no to dobrze, przejdziemy, ale to słowo Amen co to znaczy? Niech się stanie, niech tak, tak ma być. Słowo Amen to znaczy w tym przypadku to jest ten, który wszystko sprawia. Ten, kto mówi ten, który wszystko sprawia.
Można jeszcze inaczej to powiedzieć, tak jak czytamy w Starym Testamencie, gdy mówił, gdy mówił prorok, tak powiedział Bóg. Bo to są słowa Boże, to są słowa Jehowy. Ten, który wszystko sprawia. Świadek wierny i prawdziwy. Ale teraz co czytamy dalej? Początek stworzenia Bożego. Początek stworzenia Bożego. Ten, który był pierwszym, tak? Początek. Kto jest początkiem stworzenia Bożego? Zobaczmy, kto jest początkiem więc stworzenia Bożego. Początkiem stworzenia Bożego w Kolosan czytamy jeden piętnaście. On jest obrazem Boga niewidzialnego. Syn, to jest mowa o Synu. Pierworodnym wszelkiego stworzenia. No właśnie, alfa. On jest alfą. Pierwszym. Ponieważ w nim zostało stworzone wszystko. W nim zostało stworzone wszystko, co jest w niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne. Czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie władze, czy zwierzchności. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Przez Niego i dla Niego. Ale co nam Syn mówi, że Syn bez Ojca niczego nie może uczynić. On jest przede wszystkim, on, on jest przed wszystkim, przed wszystkimi rzeczami i wszystko na nim jest ugruntowane. On też jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem i pierworodnym z umarłych, aby we wszystkim był pierwszy. Nie jest tym, który miał, który nie miał początku, początku nie miał Bóg, ponieważ, upod- ponieważ upodobał sobie Bóg, żeby w nim zamieszkała cała pełnia boskości, żeby w nim właśnie zamieszkał, tak sobie Bóg upodobał. To czytamy. Gdy przyszedł Jezus do chrztu, z nieba stąpiła gołębica, Duch Święty w postaci, w cielesnej postaci gołębicy, w cielesnej. I tutaj czytamy, gdyż w nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości, Efezjan dwa dziewięć. I głos był słyszany, to jest mój Syn umiłowany. Jego słuchajcie. To są słowa, gdy się Jezus, gdy Bóg przemówił podczas gdy Jezusa twarz rozjaśniała. Gdy zobaczono odblask Boga w twarzy Syna Boga. A wcześniej podczas chrztu Bóg powiedział, to jest mój Syn umiłowany, w którym mi się upodobało. <clears throat> Dwa razy te świadectwo dosta- ludzie widzieli. Dwa razy było to widziane i słyszane. Tylko raz cieleśnie zstąpiła na niego Duch Święty w postaci gołębicy, a Duch Święty jest duchem Boga, Syn o tym sam powiedział. Więc cieleśnie zamieszkała pełnia Boga i dlatego, gdy słuchamy Syna, słuchamy Boga. Bóg nas pociąga do Syna, abyśmy mogli słuchać z ust Syna słów Boga. List świętego Pawła do Filipian cztery czternaście. Zmierzam do celu, do nagrody w górze, do której zostałem powołany przez Boga w Chrystusie Jezusie. Co powiedział Jezus Chrystus? Nikt do mnie nie może przyjść, jeśli Bóg go wcześniej do mnie nie pociągnie, nie, po, nie powoła. Tu Paweł to pisze. Do której zostałem powołany przez Boga, czyli Ojca, w Chrystusie Jezusie. <clears throat> I właśnie to jest to, co tutaj czytamy. Świadek wierny, prawdziwy, początek stworzenia Bożego. I teraz zobaczcie, co na końcu jest tego listu. Na końcu tego listu czytamy. Zwycięzcy pozwolę usiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem wraz z Ojcem moim na Jego tronie. Tylko pamiętajmy, że Ojciec, czyli Bóg, nie umarł. On nie umarł. To nie jest tak jak król, który umiera i swojemu synowi <clears throat> w dziedzictwo daje tron i królestwo. Nie, Bóg dalej żyje. Więc dlatego tutaj syn mówi, ja siedzę na tronie Ojca, nie na moim. I tutaj tron jest tym symbolem królewskim, władzą. Władza jest władzą Ojca, który siedzi na tronie z Ojcem, przepraszam, jeszcze raz. Więc zwycięzcy pozwolę zasiąść ze mną na moim tronie, na moim tronie, jak ja zwyciężyłem i zasiadłem wraz z Ojcem moim na Jego tronie. Po co zobaczcie, każdy list się kończy tak samo. Kto ma uszy, niech słucha, co Duch mówi do zborów. A Duch od kogo wychodzi? Czy jest Duch? Ile razy to było pisane w Starym, w no, przepraszam, w Nowym Testamencie, że Duch Święty jest Duchem Ojca? <clears throat> I potem czytamy tak. Czytamy, to będzie czwarty rozdział. Skąd tylko zacząć? Tu chodzi o, tu teraz będzie wizja Boga. Właśnie Boga, który siedzi na tronie. Oczywiście to jest tylko wizja, ponieważ Boga nikt nie widział. Więc Jan ma wizję. To chyba zacznę od cztery, chyba tak, no chyba od góry. Czyli o cztery jeden. Potem widziałem, a oto drzwi były otwarte w niebie i głos poprzedni, który słyszałem, <clears throat> jakby głos trąby rozmawiającej ze mną, rzekł: wstąp tutaj, a pokażę ci, co się ma stać potem. I zaraz popadłem w zachwycenie, a oto tron stał w niebie, a na tronie zaś siedział ktoś. A ten na nim siedział, podobny był z wyglądu do kamienia jaspisowego i yy, karne, karneolowego, a wokół tronu tęcza podobna z wyglądu do szmaragdu, a wokół tronu dwadzieścia cztery trony, a na tych tronach siedzących dwudziestu czterech starców, odzianych w białe szaty, a na głowach ich złote korony. A z tronu wychodziły błyskawice i głosy i grzmoty. Przed tronem zaś płonęło siedem ognistych pochodni, to jest siedem darów ducha, duchów Bożych. Siedem duchów Bożych. Przed tronem także jakby morze szkliste, podobne do kryształu. A pośrodku wokół tronu cztery postacie pełne oczu z przodu i z tyłu. Postać pierwsza podobna była do lwa, postać druga podobna do cielca, trzecia twarz niby człowieka, jakby człowieka, a postać czwarta podobna do orła w locie. No i ciekawe, do, że postać czwarta niby do człowieka, to wygląda jak człowiek, ale tak jakby nie był człowiek, a postać, yy, ale ten następny był orłem w locie. Nie orłem, nie orłem na gałęzi, nie na skale, ale właśnie w locie. A każda z tych czterech postaci miała po sześć skrzydeł, a wokół, a wokoło i wewnątrz były pełne oczu I nie odpoczywając ani w dzień, ani w nocy śpiewały, czyli dwadzieścia cztery godziny na dobę. dwadzieścia cztery godziny na dobę w niebie trwa uwielbienie. Święty, święty, święty jest Pan Bóg Wszechmogący, Wszechmogący, który był i który jest i który ma przyjść. Nie, nie pierwszy, nie pierworodny, ten, który zawsze był. Wiekuisty, czyli Jahwe. Ten, ale ta, dalej ten, który ma przyjść. Ludzie, to w końcu kto ma przyjść? Czy ten pierworodny ma przyjść? Czy ten, czy ten, który siedzi na tronie, który nie miał początku? Ten, który zawsze trwa? I gdy postacie oddadzą chwałę i cześć i złożą dziękczynienie temu, który siedzi na tronie, który żyje na wieki wieków, nie temu, który jest pierworodny, tylko temu, który żyje na wieki wieków, nie pierworodnemu, pada dwudziestu czterech starców przed tym, który siedzi na tronie i oddaje pokłon temu, który żyje na wieki wieków i składa mu korony swoje przed tronem, mówiąc: godzien jesteś, Panie, Boże nasz, przyjąć chwałę i cześć i moc, ponieważ Ty stworzyłeś wszystko i z woli Twojej zostało stworzone i zaistniało. Więc czytamy, że ta osoba, która siedzi na tronie, wszystko stworzyła. <clears throat> A w innym miejscu czytamy, jakby to jego syn wszystko stworzył, tak? No, no, no to teraz kto siedzi na tym tronie, bo to wygląda jak syn, tak? Ale teraz czytamy dalej. I widziałem w prawej dłoni tego, który siedział na tronie, księgę zapisaną na wewnątrz i zewnątrz. To nie była księga, to był zwój. To był zwój. Zapieczętowaną siedmioma pieczęciami. I widziałem też anioła potężnego, który wołał głosem donośnym: któż jest godzien otworzyć tą księgę i zerwać jej pieczęcie? Kto jest godzien? Jedna osoba trzyma tą księgę? Nie ma godnego. Przepraszam, to, ten zwój zawinięty. Więc kto jest godzien? I nikt w, i nikt w niebie, ani na ziemi, ani pod ziemią nie mógł otworzyć księgi, ani jej, <clears throat> ani do niej wejrzeć. I płakałem bardzo, Jan płacze, że nie znalazł się nikt godny otworzyć księgę, ani do niej wejrzeć. A jeden ze starców, jeden z tych dwudziestu czterech starców rzecze do mnie: nie płacz, zwyciężył lew z pokolenia Judy, korzeń Dawidowy. I, i może otworzyć księgę i zerwać siedem jej pieczęci. Mowa o innej osobie już, tak? Więc na tronie siedzi ktoś inny, ktoś, kto nie ma początku i końca, nie alfa i omega, nie ten, nie pierworodny, na tronie siedzi ktoś inny. I to czytamy o nim, że to on, te, godzien jesteś ten, który siedzi na tronie.
Jeszcze raz, jedenasty wers, cztery jedenaście. Godzien jesteś, Panie i Boże nasz, przyjąć chwałę i cześć i moc, ponieważ Ty stworzyłeś wszystko, z woli Twojej zostało stworzone i zaistniało. Ty jesteś Ojcem wszelkiego stworzenia. pięć sześć. I widziałem pośrodku między tronem a czterema postaciami pośród starców stojącego baranka, jakby zabitego, który miał siedem rogów i siedmioro oczu. A to jest siedem duchów Bożych zesłanych na całą ziemię. I przystąpił i wziął księgę z prawej ręki tego, który siedział na tronie, z prawej ręki, czyli ponieważ syn siedzi po prawicy, to jest też ważny, ważny gest. A gdy ją wziął, upadły przed barankiem cztery postacie dwudziestu czterech starców, a każdy z nich miał harfę i złotą czaszę pełną wonności. Są to modlitwy świętych, to są nasze modlitwy. I zaśpiewali nową pieśń treści. Godzien jesteś wziąć księgę i zdjąć jej pieczęcie, ponieważ zostałeś zabity i odkupiłeś dla Boga, dla Boga, dla tego, który siedzi na tronie, krwią swoją ludzi z każdego plemienia i języka, i ludu, i narodu. I uczyniłeś z nich dla Boga naszego ród królewski i kapłanów, i będą królować na ziemi. A gdy spojrzałem, usłyszałem głos wielu aniołów wokół tronu i postaci starców. A liczba ich wynosi, wynosiła krocie tysięcy i tysiące tysięcy. I mówili jednym głosem donośnym: godzien jest ten baranek zabity wziąć moc i bogactwo, i mądrość, i, i siłę, i cześć, i chwałę, i błogosławieństwo. I słyszałem, jak wszelkie stworzenie, które jest w niebie i na ziemi, i pod ziemią, i w morzu, i wszystko, co się w, co, i wszystko, co w nich, <clears throat> mówiło temu, który siedzi na tronie, i barankowi, temu, który siedzi na tronie, i barankowi, błogosławieństwo i cześć, i chwała, i moc na wieki wieków. To są dwie osoby. Kochani, Syn Boga ma być traktowany na równi z Bogiem, ponieważ w nim jest Bóg. W nim jest Bóg. Sam Bóg w nim mieszka. To jest mój Syn umiłowany, w którym mi się upodobało. Podobało mi się, w którym co? Żyć, mieszkać, przebywać.
Gdy widzicie mnie, widzicie Ojca mego, ponieważ Ojciec mój we mnie mieszka. I dwudziestu czterech starców, tak jak oddaje, oddaje cześć Bogu, tak samo oddają cześć Synowi. Taką samą cześć. I taką samą cześć my mamy oddawać Synowi. Syn nie jest drugim Bogiem, Syn jest tym samym Bogiem, w nim jest Bóg. Przez Syna mamy odkupienie, dostęp do Ojca, ponieważ Ojciec jest w Synu. <clears throat> Sam na sam my, my nigdy Boga Ojca nie zobaczymy, tylko patrząc się na Syna oczami ducha. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. No i to by było tyle, kochani. Nie z nienawiści. Niech, mam nadzieję, że wyczujecie. Nie czynię tego z jakiejś nienawiści, ale przeczytajcie sobie te wersety sami. Wy, którzy się ze mną nie zgadzacie. Módlcie się do Boga o mądrość Boga, aby wam to użyczył. Ponieważ, ponieważ to jest napisane, ponieważ tu jest tak napisane, no przecież ja nic nie przekręciłem. Kochani, mogę się o was modlić, mogę was prosić. Oczywiście są dwie rzeczy. Słysząc głos Pana, czyli słowo Pana, serca nie zatwardzajcie. No i oczywiście od Boga zależy też, czy Bóg wam oczy otworzy. Jeśli, jeśli ktoś zatwardza swoje serce, ten nie tego nie zobaczy. Ale miłość jest ważniejsza niż jakiekolwiek poznanie. Pamiętajcie to. Póki co wielu z nas tak teraz sobie zasiada na bujanych fotelach przed kominkami, <clears throat> przed kamerkami, <laughs> tak jak i oczywiście ja też, kochani. A na polu walki trwa bitwa. Każdy z nas przechodzi bitwę. Ja też ją przechodzę duchowo. Też ją przechodzę, ale to nie jest to, co ja przechodzę. To, co wy przechodzicie też przed tymi kamerami. Wy wszyscy, którzy, my wszyscy, którzy nagrywamy takie filmy, my pastorzy, ja nie jestem pastorem, ale pastorzy prowadzący zbory w krajach cywilizowanych. My mamy sielankę. Mamy czas właśnie na takie, na rozpatrywanie tego. Niedługo my to stracimy. Niedługo my to stracimy. Zobaczycie. Prawdopodobnie ten wirus, który teraz taki bardzo groźny jest, on się do tego przysporzy.
Nie wiem, czy ja mówiłem, w Izraelu premier Izraela powiedział, że będzie trzeba dzieciom jakieś sensory pozakładać, <clears throat> które będziemy wiedzieć dzięki tym sensorom, gdzie dzieciaki przebywają i te sensory będą mierzyły ich temperaturę. <clears throat> On nie mówił o, on nie powiedział, że tak będzie, ale powiedział, prawdopodobnie będzie trzeba. Będą też te sensory mierzyły temperaturę od razu u dzieci. A jakiś minister Izraela też powiedział, że będzie trzeba jeszcze, jeszcze coś innego mieć poza paszportem. Nie powiedzieli, że tak zrobią, ale cóż, nie mówili, że to będzie mikro, mikrochip wszczepiony czy coś takiego. Nie mówili o tym. W taki sposób to ujęli. Skąd to wiem? Wiem to od kogoś z Izraela. Tak więc yy, yy, ja tak podejrzewałem, że kochani, mimo to, że lubię Netanyahu, yy, popieram Trumpa, ale szatan przychodzi w sposób zawsze, zawsze on podstępu używa. On zawsze używa podstępu. To nie znaczy, że Netanyahu i Trump działają dla, dla, dla szatana, ale wciąż my mieszkamy na ziemi, na której rządzi szatan. Jezus go nazwał, Jezus tak powiedział. Jezus go nazwał Panem tej ziemi, Panem tego świata. Tak więc niedługo nasza sielanka się skończy i wtedy się okaże, kto z nas, wtedy się okaże, kto z nas działa dla Boga, bo on dalej będzie działał, a kto z nas działał tylko do kamery i w takiej sielance, w takiej sielance teraz mu się skończyła i co teraz zrobimy? Przygotujmy się na to, kochani, bo to już to niedługo nastąpi. Dziękuję. Do widzenia. Do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa i raz jeszcze, kochani z B N N-u i z innych kanałów, którzy się nie zgadzacie ze mną, ci, którzy to zobaczą po raz pierwszy. Mam nadzieję, że wyczujecie, że nie mam żadnej nienawiści do was, gdyż się różnimy doktrynalnie. Na pewno nikogo z was nie nazwę zwodzicielem i, i heretykiem. Nie nazwę z was nikogo takim. Trzymajcie się. Na razie.